Każdy przycisk z boku gdzieś przycisnę, to rozłącza mi kamerę, cholera. A statyw w aucie. Można było go tu postawić. Ale to wtedy tyle bym nie pokazał, co, co teraz. Tu pokazuję wszystko, wszystko. O jak stąd już zeszły, proszę. Jak wchodzą tamte, jak idą. O, jak wojsko. Jak wojsko. Jeszcze chwila, moment. Ta rójka zostanie, ja tylko chcę ten daszek zakryć, zakryć ten daszek. E, daszek, daszek zakryć. No i będę mógł sobie jechać. Ach, uciekać stąd. Nie ma tu siedzenia. Uciekaj z tej gałęzi. Tam, na dół. A tam co siada? Na liściu. Pokaż ten listek. Mateczka tu może jest. Usiadła. A nie, nie ma. Pszczółek parę tylko. Ach, już idą. Drzewo wyjmijmy, drzewo tylko. Drzewo wyjmijmy. Ciekawe, ile w tym roku dały radę za, zapylić tej pigwy. A tam co jest? Też latają pszczoły. Czego tu szukacie? Pokazać się. Może wisi garstka z matką na sąsiednim drzewie. Tutaj siedziała rójka wcześniej. One czują chyba te feromony. Ta pierwsza rójka zdaje się tutaj siedziała, tak? No. Kurde, powiem wam szczerze, nie mam czasu na takie pierdoły. A tam też widzę pszczołę.
Co one tu kombinują? Wysyłają zwiadowczynie następne ule. Chcą wyjść. Tu przyjadę później, ja tu przyjadę, tylko pojadę po daszek, po wałkę daszek albo folię. Ja tu przejadę, przetrzepię te ule. Ciekawe jak na rzepaku, tam pewnie też się sypią. No nic, wchodźcie do środka, bo bo chcę zamknąć ten dach. Idźcie, idźcie tam. A my to maleńko spróbujemy to zasunąć. Tak, żeby ich tu nie pognieść. Hop, hop, hop. O. O. Okej. Okay. Idźcie sobie na dół. Pewnie się powiodło. Matka wpadła do ula. O, już siadają na lądowisko, schodzą coraz niżej. Okej, czyli te też wejdą tutaj. Dobra. Moi kochani, <clears throat> ja na tym skończę. Jadę do firmy. Muszę zrobić, kurczę, ten safe już chodzi. Safe uruchomiłem. Nie kontaktowało gdzieś tam baterię, kurczę, popstrykałem, popykałem palcem i, i działa. No. A teraz muszę tą umywalkę skończyć, kurczę.
Ok. Jeszcze raz do obi. I tego. One wejdą. sto procent wejdą. A, zwłaszcza, że pogoda jest kiepska. To. Na tym kończę. Dalsza część na pewno. Do zobaczenia.